Witajcie agenci, Resil się kłania, a dzisiaj mamy granie w Resident Evil 8. I tutaj już możemy się połączyć ze wszystkim. Zakończyła się wtedy ostatnia już beta.
As the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end. In life and in death, glory to Mother Miranda.
Quit your whining. We're almost there. <laughs>
Rose, where are you?
Hello. If there are any survivors out there, come to Louisa's house near the fields.
Oh no. They're coming. Who is? What the hell was that?
Stop shouting. You'll draw the monsters.
Tell me what is going on around here.
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us.
You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are.
Is this all that's left? From your entire village?
All that's left? There is no one left!
We can bust out with this.
Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin!
There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half.
Tomorrow we'll all be dead.
No, let me go!
Chris? What the hell? Why?
Ethan Winters.
Ethan Winters. Mr. Winters.
Ethan Winters.
Ethan. Poor Ethan.
Ethan Winters. Welcome.
Get off of me! Stay the fuck down!
I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now.
You killed Mia. Now do me and finish the job.
Wow, agenci, w tym cudownym momencie zaczęło się odliczanie. Następne demo dostaniemy dopiero za 2 dni, 8 godzin i 32 minuty. Co w tym czasie mogę wam powiedzieć? Albo wiecie co? Skopiuję to teraz do mojego komputera i zrobimy sobie analizę zwiastunu. Także poczekajcie chwilę. No i jestem, agenci. I tutaj, jak wam mówiłem, wow. Wiele się dowiedzieliśmy o tym, co się będzie działo w Resident Evil Village. Oczywiście znana nam wszystkim korporacja Umbrella, to nawet nie wymaga komentarza. Jeśli chodzi o to, że to nie jest chyba ta dobra Umbrella, tylko ta zła. Jeszcze. Chyba że obie są złe. Na następnej scenie widzimy człowieka, który ciągnie nas gdzieś. Ten człowiek w okularach był ubrany za handlarza, aczkolwiek mam wątpliwości, że on jest handlarzem. Będę omawiał, agenci, wszystko po kolei sobie, tak jak ułożyłem sobie to wszystko. Nie będzie to zgodnie ze scenami, zwiastun leci tylko w tle. Jeśli chodzi o samą demonstrację tej rozgrywki, przeszła ona moje najśmielsze oczekiwania i muszę przyznać, że jestem bardzo zaskoczony. No więc tak, agenci. Zacznijmy sobie właśnie od człowieka w okularach. Czy on jest handlarzem? Wątpię. Już teraz. Może i miał nim być, ale na jakimś etapie uznano, że będzie on bardziej wrogiem naszym. Czy jest to brat Lady Dimitrescu? Być może, ponieważ zauważcie, że Lady Dimi, że w tym demie niby które miało być tylko pokazem technologicznym, była wspomniana postać brata Lady Dimitrescu i zauważcie, jak on stoi koło że za nim stoi Alkina Dimitrescu, jak on coś przedstawia temu tłumowi szalonemu, tych szalonych stworów, i właściwie Alkina nie robi mu nic, więc myślę, czy to nie jest zakażony jakimś wirusem, grzybem czy czymś, no po prostu brat Lady Dimitrescu, który po prostu stara się przetrwać w nowej rzeczywistości. Jest człowiek z młotem, jako człowiek z młotem i mam wrażenie, że to jest też ten człowiek czy stwór z toporem, który po prostu to jest jeden i ten sam człowiek. Co jest bardzo jawnym nawiązaniem do Resident Evil 5, gdzie mierzyliśmy się z tym egzekutorem, którego widzieliście choćby na mojej serii. Odeślę was do niej ewentualnie. Jeśli chodzi o sam krajobraz, jest on naprawdę śliczny. Wioska w Rumunii, w śniegach, to jest naprawdę śliczny krajobraz, którego brakowało Residentowi. No właśnie, dalej jest, jeżeli dążyć temat handlarza, który miałby ewentualnie być, to nie dość, że byłoby nawiązanie do RE4, to jeszcze do tego pewnego rodzaju mogłaby to być nawet wskazówka, że remake na przykład powstaje. Chociaż ja osobiście na remake czwartej części nie czekam, ponieważ uważam, że czwarta część przetoczyła szlaki dla wielu innych i według mnie na razie ona remake'u po prostu nie potrzebuje. Kod Weronika to już bardziej. No właśnie, dalej. Co mamy dalej? Mamy jakieś stwory, coś, nie wiem co dokładnie, które atakują, szukają Ethana albo w tym coś w takim znaczeniu. Są to stwory prawdopodobnie wilkołaki. Na zwiastunie widzimy też, na finalnym zwiastunie widzimy też modły, które wznoszą, może o tutaj właśnie, i przemianę jakiegoś człowieka w coś właśnie, to coś, co mamy. I tam siada do samochodu i robi rozwałkę. Czy on się najprawdopodobniej przemieniał w to? Ja się zacząłem zastanawiać, Czy to nie jest ewolucja pasożytu z Resident Evil 7, czyli pasożytu grzyba właściwie typu E. Ale potem doszła mnie pewna myśl. Co jeśli to jest pasożyt typu Las Plagas? Albo co lepsza, że to jest zmodyfikowany i wypuszczony po latach wirus T, który ewoluował do kolejnego swojego stadium i zamiast zamieniać w zombie, zamienia w wilkołaki. Ale byłyby dopiero jajca, nie? Że paroset-dziesięcioletni wirus T przemienia ludzi ponownie. No ale i mamy Chrisa. Chris to w ogóle jest tutaj barwna postać, ponieważ w Resident Evil 8 gra on rolę trochę dla Ethana takiego czarnego charakteru, który zabił Mię. To już jest potwierdzone nawet w słowach samego Ethana Wintersa, który wprost mówi, że zabił Mię. Więc mam wrażenie, że szacunek, który miał do Chrisa, on właśnie stracił. Chris patrzy taki trochę niewzruszony, a trochę podłamany, więc mam wrażenie, że coś się stało w jego życiu, co sprawiło, że Chris zachowuje się w taki, a nie w inny sposób. Trzeba pamiętać, że wiele lat minęło od wydarzeń z drugiej części, z Kodu Weronika, czy choćby z degeneracji Resident Evil, która jest kanoniczna. W tym momencie możemy powiedzieć, że w Resident Evil 8 może chodzić według mnie o trzy rzeczy. Trzy rzeczy z trzech różnych części. Zacznę od najmłodszej wersji, czyli że Chris stracił Pierce'a, wtedy to widzieliśmy, bo Pierce został zakażony wirusem C i widać było, że Chris jakoś to zniósł. Jakoś to nie zniósł, ale jednak też trochę nie mógł się pogodzić z tym. Jednakowoż ta teza jest podważana przeze mnie tym, że kiedy widzimy epilog kampanii Chrisa, to widzimy takiego żołnierza, co podchodzi, co zastąpił właśnie Pierce'a. I po prostu Chris reaguje, a spoko, no to ruszamy do akcji, no i walimy się z tym, nie? Więc to się po prostu akcja cała zawaliła i po prostu to nie jest według mnie to. Druga wersja jest z gry, która wyszła parę lat wcześniej. Tyczy się to Jill Valentine. Owszem, Jill została uwolniona, pomogła Chrisowi.
Wirus też znikł z jej organizmu, ale czy aby na pewno? Może musiał ją zabić. Może się przemieniła jednak w żywego trupa i musiała tego, i musiał ją po prostu zgładzić Jillkę. Albo umarła po prostu jakimś sposobem po wydarzeniach z RE5. Wszystko jest na tym etapie możliwe, ponieważ niewiele możemy o Chrisie powiedzieć, bo widzimy go tylko kilka razy. Raz jak walczy z Ethanem, w sensie siłuje się z nim, a raz kiedy po prostu stoi i coś tam powie jedno zdanie, po czym patrzy tylko na Ethana. Więc tutaj aktualnie nie mamy za dużo informacji o Chrisie Redfieldzie. Ostatnia teza, według mnie najbardziej prawdopodobna, to jest śmierć jego siostry Claire. Być może będzie to wyjaśnione w notatkach, dlaczego Chris tak się zachowuje, a nie inaczej. Być może to, jak on się zachowuje, będzie rozwinięte. Jeśli chodzi o Claire, to według mnie trzeba przytoczyć tutaj słowa, które były użyte w remake'u drugiej części, w których Claire mówi wprost, że Chris i ona mają tylko siebie nawzajem. Jest tam gdzieś wątek z Leonem i <laughs> że to pierwsza randka, ale sądzę, że Claire to bardziej powiedziała dla żartu do Sherry i po prostu według mnie no tutaj też nigdzie nie jest powiedziane, że Leon coś czuje do Claire. To nigdy... Ja nie skreślam tego, że ich relacja może być relacją miłosną, ale to byłoby po prostu zbyt banalne. Jeśli natomiast chodzi o to, to Claire mogła umrzeć, mogła zginąć na przykład w, co pokażą nam w Resident Evil ten Wieczny Mrok i po prostu Chris się o tym dowiedział i no stracił powiedzmy wolę walki już. To jest możliwe, bo Chris był, jak pamiętamy choćby z kodu Weronika, Chris był bardzo mocno związany ze swoją siostrą i no i właściwie można o tym powiedzieć wiele. Co dalej? Mamy tutaj w zwiastunie, co mógłbym wam powiedzieć. Nowe bronie Ethana, choćby snajperka. Według mnie bardzo fajny motyw. Rzadko kiedy możemy pokierować snajperką. Na przykład mam wrażenie, że w Resident Evil 7 nie kierowaliśmy nią w ogóle. Taką snajperką. Właśnie, Lady Dimitrescu.
Jej zachowanie świadczy mi o tym, że najprawdopodobniej nie może być ona prawdziwą wampirzycą, tylko jest ofiarą kolejnego eksperymentu. Być może The Connection znowu coś kombinowało i znowu im się coś wymknęło spod kontroli. Jest to możliwe, ponieważ firma The Connection z siódmej części Antagoniści była niestety, popełniała te same błędy co Umbrella w Corporation w dwójce i w trójce i w jedynce. Co świadczy o tym, że po prostu mogły im się eksperymenty wymknąć spod kontroli. Co dalej mamy? Znak Umbrelli omówiłem. Lady Dimitrescu jest. Córki Lady Dimitrescu to będą pewnie takie mini-bossy. Co dalej? Chrisa już omawiałem. Człowiek w okularach jest. Nagła przemiana jest. Potwory są. No i został nam jeszcze jeden typ z tego zwiastunu. Jeden gość, którym jest jakiś gruby przy sobie człowiek. On poza stwierdzeniem mistrzu Wintersy nie mówi w zwiastunie praktycznie nic, więc o nim jego również można podpiąć pod to, że to jest brat Lady Dimitrescu. Ale wątpię w to, agenci, więc aczkolwiek wszystkie wyjścia są w tym momencie racjonalne. Ethan ewidentnie będzie miał do odkrycia tę tajemnicę oraz będzie musiał odkryć chyba też, dlaczego Chris zabił Mię. Jest też wzmianka o tym, że Ethan może mieć już dziecko z Mią. Czy to prawda? Zobaczymy. Widzimy chyba, jak dobrze widzę, w zwiastunie jest raz pokazana Mia, więc co niesie coś na rękach, być może to właśnie dziecko Ethana. Czy to możliwe? Nie mam zielonego pojęcia. Być może będzie to jawnie pokazane, na pewno będzie to jawnie pokazane w Resident Evil 8. Ale jaki to ma związek z całą tą sytuacją? Trudno powiedzieć. Agenci, trudno powiedzieć. Będzie trzeba trochę w tej dziedzinie pogrzebać. No i zobaczymy, co przyniesie nam Resident Evil 8. Ja myślę, że to jest finish całej sprawy. Jeszcze zrobię update prawdopodobnie za 2 dni, kiedy tak jak było pokazane na wstępie, będzie coś nowego pokazane. Myślę, że to będzie wszystko na dzisiaj.
No i oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, konstruktywny komentarz mile widziany. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
As the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end. In life and in death, glory to Mother Miranda.
Quit your whining. We're almost there.
Rose, where are you?
Hello. If there are any survivors out there, come to Luiza's house near the fields.
Long, long ago.
Oh no. They're coming. Who is? What the hell was that?
Stop shouting. You'll draw the monsters.
Tell me what is going on around here.
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us.
You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are.
Is this all that's left? From your entire village?
All that's left? There is no one left!
We can bust out with this.
Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin!
There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half. Tomorrow we'll all be dead.
No, let me go!
Chris? What the hell? Why?
Ethan Winters.
Ethan Winters. Mr. Winters.
Ethan Winters.
Ethan. Poor Ethan.
Ethan Winters. Welcome.
Get off of me!
Stay the fuck down!
I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now.
You killed Mia. Now do me and finish the job.
I oczywiście pora na reklamy. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata.